Szanowni Państwo, jesteśmy w Siedlcach, jesteśmy w miejscu, gdzie stacjonują żołnierze Wojska Polskiego, gdzie zawsze stacjonowali żołnierze Wojska Polskiego do 2011 roku, kiedy to rząd koalicji PO-PSL postanowił zlikwidować jednostki Wojska Polskiego, szczególnie na wschodniej flance NATO, we wschodniej części naszego kraju. Wówczas został zlikwidowany batalion tu w Siedlcach, który wchodził w skład pierwszej Dywizji Zmechanizowanej imienia Tadeusza Kościuszki. Zresztą sama dywizja też została w 2011 roku zlikwidowana. Ale w 2015 roku zmienił się rząd, rozpoczął swoją misję rząd Prawa i Sprawiedliwości. W 2018 roku odbudowaliśmy dywizję z siedzibą w Siedlcach. To jest 18. Dywizja Zmechanizowana. Dotychczas dywizja składała się z 3 brygad, 4 pułków i 2 batalionów. Dziś rozpoczęliśmy formowanie czwartej brygady. W ogóle przechodzimy na system czwórkowy, a więc w każdej brygadzie są formowane kolejne bataliony, tak żeby jedna brygada składała się z 4 batalionów. No i właśnie ta czwarta brygada, którą już rozpoczęliśmy formowanie, dowództwo tej brygady będzie się mieścić w Poniatowej, to jest miasto w województwie lubelskim. Ta brygada będzie obejmowała południowo-wschodnią część odpowiedzialności 18. Dywizji Zmechanizowanej. To będzie brygada zlokalizowana w 5 miejscowościach w województwie lubelskim i w województwie podkarpackim. Będzie to brygada zmotoryzowana. Przypomnę, że w skład 18. Dywizji Zmechanizowanej wchodzą 3 brygady. Pierwsza Warszawska Brygada Pancerna, która mieści się w Wesołej, ale której batalion również jest zlokalizowany w Białej Podlaskiej. To baza, która została przejęta przez wojsko bardzo niedawno. Biała Podlaska stanowi właśnie pierwszy element oporu, pierwszy element odstraszania, jeśli chodzi o obecność Wojska Polskiego we wschodniej części naszego kraju. 19. Brygada Zmechanizowana z siedzibą w Lublinie, której zadaniem jest przede wszystkim dbanie właśnie o bezpieczeństwo Lubelszczyzny, i 21. Brygada Strzelców Podhalańskich z siedzibą w Rzeszowie.
Rząd Prawa i Sprawiedliwości przyjął taką doktrynę, że każdy skrawek polskiej ziemi jest broniony. Chodzi oczywiście o to, żeby odstraszyć agresora, żeby skutecznie odstraszyć agresora. Powołujemy do życia nowe jednostki wojskowe w miejscu zlikwidowanych przez rząd koalicji PO-PSL, ale także w nowych lokalizacjach. To jest warunek podstawowy tego, żeby doktryna odstraszania działała. Wojsko polskie musi być silne. W związku z tym jest coraz liczniejsze i jest wyposażane w nowoczesną broń. W ramach 18. Dywizji Zmechanizowanej mamy wspomnianą już pierwszą brygadę pancerną, która jest wyposażana w czołgi Abrams. To właśnie Abramsy razem z Apaczami mają zamknąć Bramę Brzeską. Brama Brzeska to jest równina, która ciągnie się od granicy z Białorusią aż do Warszawy. Chodzi o to, że ta równina była historycznie wielokrotnie wykorzystywana przez wojska rosyjskie, czy to carskie, czy to wojska Rosji Czerwonej, które atakowały Polskę ostatnio w 1920 roku. A więc zadaniem Wojska Polskiego jest zamknięcie Bramy Brzeskiej. Abramsy razem z Apaczami stanowią barierę nie do przebicia. W ubiegłym tygodniu byłem w fabryce śmigłowców Apache, śmigłowców uderzeniowych. Podpisałem umowę offsetową dotyczącą utrzymania, serwisowania radarów, które stanowią wyposażenie śmigłowców uderzeniowych. Finalizujemy umowę, negocjujemy już szczegóły dotyczące pozyskania 96 śmigłowców Apache. Tak, to jest 96 śmigłowców. Tyle nam potrzeba, żeby skutecznie odstraszyć agresora. Jestem krytykowany przez opozycję, że za dużo sprzętu wojskowego pozyskuje na rzecz Wojska Polskiego. To jest jakaś obłędna polityka, no ale cóż się dziwić, skoro oni likwidowali jednostki wojskowe, więc teraz krytykują, że zbyt dużo uzbrojenia pozyskuje na rzecz Wojska Polskiego, ale ja, proszę Państwa, będę konsekwentny, będę wyposażał Wojsko Polskie w dużą ilość sprzętu wojskowego, bo to jest warunkiem odstraszania. Również krytykują mnie za to, że zamawiamy 500 wyrzutni HIMARS. Proszę Państwa, będziemy zamawiać, negocjujemy już szczegóły tej umowy i tak w Wojsku Polskim będzie 500 wyrzutni HIMARS. W 18. Dywizji Zmechanizowanej będzie odpowiednik amerykańskich HIMARSów, a więc koreańskie wyrzutnie Chunmoo i właśnie w ramach również powoływanej, dziś podpisałem odpowiedni dokument brygady zmotoryzowanej w lokalizacji w Niewczynie Łańcuckiej w województwie podkarpackim będzie zlokalizowany dywizjon artylerii rakietowej wyposażonej w wyrzutnie Chunmoo.
To wszystko jest potrzebne do tego, żeby skutecznie odstraszyć agresora. A obecność Wojska Polskiego tu w Siedlcach jest także ważnym impulsem gospodarczym dla rozwoju miasta, rozwoju również okolic. To inwestycja, którą można by określić na około miliard złotych. To jest inwestycja właśnie w infrastrukturę niezbędną do tego, żeby mogło funkcjonować tu Wojsko Polskie, tu w Siedlcach. Jeszcze raz bardzo mocno podkreślam, że naszym zadaniem jest odstraszenie agresora. Naszym zadaniem jest zbudowanie siły Wojska Polskiego tak, żeby agresor nie odważył się na przekroczenie granicy z Polską, żeby agresor nie odważył się na wejście do Polski. Doskonale zdajemy sobie sprawę z tego, że władcy Kremla postanowili odbudować imperium rosyjskie, a więc żeby zatrzymać odbudowę imperium rosyjskiego, budujemy silne Wojsko Polskie, a 18. Dywizja Zmechanizowana należy do tych najważniejszych na mapie bezpiecznej Polski. Dziękuję.